To było widowisko w 10. Otwartych Mistrzostwach Polski Południowo-Wschodniej w Pustkowie-Osiedlu. Swoje umiejętności zaprezentowały grupy z kilku województw. Zanim jednak rozpoczęto zawody i rywalizację o nominację do Mistrzostw Ogólnopolskich w Kędzierzynie-Koźlu, nie mogło zabraknąć tradycyjnej defilady wszystkich zespołów wraz z Orkiestrą Dętą Gminy Dębica.
To już jest 10. raz. Cieszę się, że organizatorzy tych naszych spotkań zaufali nam i po krótkiej przerwie, wiadomo, związaną z pandemią, ponownie spotykamy się. Z tego co wiem, to jest 19 drużyn. My tutaj w gminie Dębica od wielu, wielu lat tworzymy te grupy, ale cieszymy się, że i w okolicy też powstają. Z tego co wiem, to po prostu z najdalsza to po prostu z Gliwic jest drużyna. Obserwując przez te lata, widzę, że ten poziom po prostu wzrasta, ta choreografia jest odpowiednio przygotowana i tu ukłon po prostu dla opiekunów poszczególnych grup. Także z tego się cieszymy, a jednocześnie to jest promocja po prostu dobrej sprawy. I niech tak zostanie po wsze nasze czasy.
Proszę Państwa, warto organizować takie imprezy. No, 10. raz, rocznica, wprawdzie pandemia przerwała, 2 lata nie było tych zawodów organizowanych, dzisiejsze eliminacje, 19 drużyn uczestniczy. Bardzo, bardzo widowiskowa impreza, zapraszamy wszystkich chętnych, jeśli do oglądnięcia na żywo. Potrwa to, myślę, że gdzieś do późnego popołudnia. I cieszymy się, że pogoda dopisuje, zawodnicy są uśmiechnięci, zadowoleni, także dziękujemy wszystkim za to, że ta impreza mogła tutaj być i że jest zorganizowana.
10. Otwarte Mistrzostwa Mażoretek Polski Południowo-Wschodniej w Pustkowie-Osiedlu ponownie tutaj do nas zawitały. Cieszymy się z tego powodu, że możemy je zrobić w normalnym trybie, nie pandemicznym, nie z ograniczeniami, tylko już faktycznie tak jak to było w poprzednich latach. Myślę, że bardzo takim fajnym faktem jest to, że tak wiele zespołów pomimo tej przerwy, prawie dwuletniej, przyjechało do nas tutaj do Pustkowa Osiedla. Wiele ciepłych słów usłyszeliśmy, że gdzie jak gdzie, ale do Pustkowa zawsze przyjadą. I to na pewno buduje serce, buduje ducha, żeby organizować tego typu przedsięwzięcia. Oczywiście oprócz pucharów, które dzisiaj wręczymy oraz medali, bardzo ważne będzie zdobycie kwalifikacji na oficjalne Mistrzostwa Polski, które odbędą się w Kędzierzynie. Oczywiście każdy zespół, który przyjeżdża, liczy oprócz tego, że zajmie jakieś miejsca, to również na to, aby Jak najlepiej się zaprezentować i wywalczyć nominacje do Mistrzostw Polski, które są z kolei bramą do dalszych występów już na terenie Europy oraz na Mistrzostwach Świata. Także liczymy na to, że tutaj przez Pustków Osiedle na Mistrzostwa Polski, później na Mistrzostwa Europy, a może i Mistrzostwa Świata, na pewno jakimś zespołom się uda dostać. Oczywiście po cichu liczymy również, że zespoły, które reprezentują Centrum Kultury i Bibliotek oraz Stowarzyszenie Orkiestra Dęta Gmina Dębica, uda się im wywalczyć dobre miejsca, dobre lokaty i również reprezentować naszą gminę na arenie ogólnopolskiej, a później może i międzynarodowej.
Na 10. Mistrzostwa Mażoretek w Pustkowie-Osiedlu zaprosili Gmina Dębica, Centrum Kultury i Bibliotek Gminy Dębica, Stowarzyszenie Orkiestra Dęta Gmina Dębica, Międzynarodowy Związek Stowarzyszeń Sportu Mażoretkowego oraz Stowarzyszenie Mażoretek, Tamburmajorek i Cheerleaderek Polskich.